Bonjour, zawitaliśmy właśnie do Prowansji na drodze powrotnej i zostaniemy przez 3 dni w ultraklimatycznym starym miasteczku, w którym czas się zatrzymał. Słuchajcie, bez kitu, jeszcze nie widziałem takiego miejsca, w którym aż tak chyba by się nic nie zmieniło. Krzywe ściany, krzywe okna, wszystko zrobione z kamienia, ale jednocześnie mega klimatyczne. Jeśli chodzi o kraje południa, takie jak Włochy, Hiszpania czy chociaż Francja, mają one wszystkie wspólną cechę. Ludzie w tych krajach... Bonjour. What?
Tout le monde prend des photos, des Indiens comme vous.
Photo?
Moi, j'étais dans les parachutistes.
A, okej.
J'ai fait l'Indochine là-bas et tout.
Okej.
Et j'ai 94 ans. Bonhomme.
Okej.
Allez, ciao, ciao.
<laughs> Ciao, ciao. No właśnie, to był <laughs> najlepszy przykład do tego, co chciałem powiedzieć. Ludzie zamieszkujący te kraje jakby nie kumają, że ktoś może nie mówić w ich języku. I mimo to, że widzą, że ja nie kapuję absolutnie niczego, co ten gościu powiedział, to i tak będzie do mnie gadał. Wczoraj mieliśmy podobną sytuację z babeczką, która sprzątała w naszym przepięknym domku. Też nie skumaliśmy absolutnie nic, co wcale nie przeszkadzało jej, żeby przez jakieś 5 minut gadać do nas takim słowotokiem.
Et je veux pas déranger.
Oui.
Voilà. Mais de rien. Avec bouteille d'eau parce que...
<laughs>
Ah. Au revoir.
Ale mimo wszystko ja rozumiem, że to nie wychodzi z jakichś takich chamskich pobudek, tylko po prostu, nie wiem, ludzie starają się być otwarci i mimo to starają się dogadać z tobą. Także ludzie, którzy tutaj mieszkają, są naprawdę bardzo, bardzo mili. To miasteczko nazywa się, a wymawia się to...
Beaumont-de-Pertuis.
Boż, nie pytajcie mnie, jak Francuzi wymyślili <laughs> swoją wymowę, ale ja po francusku potrafię tylko powiedzieć Joli papon. To miasteczko ma aż 1000 lat i zamieszkuje je niespełna 800 osób, czyli jest malusieńkie. Ale za to można tu znaleźć ogromną ilość tłustych kotów.
No jeszcze nas zaatakuje, nie?
Nie, on nie ma siły. On ma za wysoki cholesterol. Pasiony na tych francuskich serach i winku.
Ale nie ma z tym problemu.
Najfajniejsze jest to, że udało nam się na Bookingu trafić zajebistą chatę. Słuchajcie, dostaliśmy całą dwupiętrową kamienicę tylko i wyłącznie dla siebie. Chodźcie, pokażę wam, jak to wygląda. Zobaczywszy to mieszkanie, stwierdziłem, o jak fajnie, wszystkie przestrzenie życiowe są podzielone, każda ma swoje miejsce, ale okazało się, że to jest straszny fuck up, jak się ma dwupiętrowe mieszkanie. Słuchajcie, jak zapomnicie czegoś na drugim piętrze, a już jesteście zadowoleni na dole, że wszystko jest ogarnięte i musicie wracać z powrotem na górę i to się dzieje bardzo <laughs> często w trakcie dnia. Mój rekord to 3 razy pod rząd zapomniałem czegoś z drugiego piętra i musiałem 3 razy dymać góra, dół, góra, dół. To później odechciewa się mieszkania w kamienicy, także parterowy domek w Andaluzji, it's way to go. To, co jest fajne we Francji, to wszędzie rosną moje ulubione drzewa, a mianowicie platany i w tym miasteczku nie jest inaczej. Na głównej ulicy rosną wielkie, ogromne plataniska. Tutaj nam zaglądają one w okna, co jest bardzo, bardzo przyjemne. Także jak wieje wiatr, to te liście zaczynają szumieć, co nadaje taki chillowy klimat, który jest niestety psuty tym, że <laughs> znajdujemy się przy jedynej głównej ulicy w tym miasteczku i o dziwo jest ona na maksa ruchliwa. Po drugiej stronie uliczki, w zasadzie nie ulicy, znajduje się bardzo oblegany miejscowy pub. Pomimo krawatówki pewnie słyszycie jeżdżące za mną samochody, gdyż okazuje się, że jeśli budynki są ulokowane bardzo blisko siebie, no to dźwięk jakoś akustycznie odbija się od tego wszystkiego i jest niemalże wzmacniany. Ale nie będę narzekał, gdyż jest to bardzo fajna, klimatyczna miejscóweczka i umieszczę link do niej w opisie. Prawie spełniliśmy jedno z moich marzeń wyjazdowych. Myślałem, że jak przyjadę do Hiszpanii, to pojeździmy sobie po klifach. Będzie tak epicko. Niestety w Hiszpanii nie było żadnych klifów, ale za to we Francji są. Po tej całej górze tam się wspiął jakiś gościu. <laughs> A Marta mówi, że no tutaj traska dla początkujących, my byśmy też dali radę. A ja sobie myślę, tak, jakby mi ta kupa w majtach przestała w końcu ciążyć, to pewnie bym dał radę.
Spokojnie.
Ja mam leciutki lęk wysokości.
Więc to, że nawet stoję nad krawędzią klifa, to już jest wyczyn. Skończyły się czasy porozbieranej łasicy.
No, teraz nadchodzą czasy ubierania się na cebulkę i spania pod podwójną kołdrą i kocykiem złożonym na pół.
Nika będzie wiedzieć. Nika to jest najwyższy klif na świecie, tak?
Nie. Nie potwierdzę ci tego, nie pamiętam tego.
Co?
Wiem odnośnie kanionu w RDM.
Ja na pewno ci ja powiem ci tak, na 100%, że to nie jest najwyższy klif.
To czemu my tu przyjechaliśmy, jak to nie jest najwyższy na świecie?
No,
Bo chciałeś, Aleks, zobaczyć klif na tej podróży.
tak.
Voila.
Bo chciałeś klif zobaczyć.
Czyli to dla mnie, tak?
Tak, specjalnie dla ciebie, tylko i wyłącznie.
A dziękuję.
Znaczy cała ta podróż jest tylko i wyłącznie dla ciebie, Alex, nie?
Dziękuję.
Wszyscy tu jesteśmy dla ciebie, Alex. <laughs>
Jesteście aktorami w moim vlogu.
Tak, dokładnie.
<laughs> Dobra, słuchajcie, czas się pakować, czas się pożegnać z Prowansją i czas ruszyć w ostatnią część naszej wyprawy, czyli do Ity, do Niemiec. Ale najpierw przed nami milion pakowania. To lecimy. Na drodze powrotnej nie mogliśmy nie zawitać do Ity. <laughs> Siostry Kacpra, by the way. Jak jechaliśmy w naszą podróż, to oczywiście też tutaj zawitaliśmy i Ita zrobiła nam na odchodne spaghetti zrobione z lodów, wyobraźcie to sobie. I ja myślałem o tym spaghetti przez bite 2 miesiące. I miałem nadzieję, że spytasz, a może jeszcze jakieś lodziki będziecie chcieli tego, no i Ita spytała, więc...
I teraz musisz nadrobić. Tak? Z jakich smaków? Wanilia, kawa, gryzbraj, w sensie kasza manna, kokos, orzech.
Kasza manna, orzech. Tak. A jadłeś kiedyś spaghetti lodowe?
Nigdy nie jadłem spaghetti lodowego.
W przyszłym roku ogarnę lasagne, jak będziecie przyjeżdżać po nas.
Lasagne lodową?
Tak jest. Już mam ją w planie.
Pierwszy kęs, proszę.
Nie powiedz nic złego.
Bierze drogi.
Marta nic nie powie po prostu. <laughs> Dziękuję bardzo pani za szczerą opinię.
Byle wygrać.
No.
Czy ty chcesz takie większe espresso, Aleks?
Czy wy w to wierzycie?
Nie może być tak.
Ja w to nie wierzę. Ja w to nie wierzę. Niby mam to w rękach, ale nie wierzę.
Nie wiesz. Dziękuję serdecznie.
Tak, to się z tarasu wychodzi, którego jeszcze nie ma. Teraz będzie dopiero do niego.
Proszę pani.
Kontrola jakości.
I oprócz tego Micha, nie tą jabłonkę, co będziesz pod nią siedzieć, tylko z lewej są dobre, a to po którą będziecie siedzieli, bo
Właściwą osobą na kompoty idziemy, ale zjemy.
Dobra, dojechaliśmy cało i całkiem zdrowo, dlatego to jest dobry moment, żeby podsumować tą całą wspaniałą, ponad dwumiesięczną andaluzyjską przygodę. Na początek rozstrzygnijmy, jak tam ma się ta cała nasza punktacja, którą prowadziliśmy przez cały wyjazd. Muszę wam powiedzieć, że jechałem do tego miejsca z takim lekkim nastawieniem, że Hiszpanie mnie trochę wkurwiają, dlatego pewnie tam będą mi działać na nerwy. Gdyż tak jak wam powiedziałem, pracowałem w gastronomii i Hiszpanie nie byli moimi <laughs> ulubionymi klientami. Czy zmieniłem zdanie? Tak, zdecydowanie tak. Super mili ziomkowie, wszędzie naprawdę byli bardzo życzliwi w sklepach, mieliśmy super sąsiada, ludzie, którzy nas gdzieś tam mijali, gdzieś tam w parkach czy coś mówili, zawsze się z nami witali. Wszystko fajnie, mam tylko jedno zastrzeżenie, że w porównaniu z Polakami to Hiszpanie są strasznymi baranami, jeśli chodzi o podążanie wytycznymi ich rządzących. Wszyscy maseczki, nikt nawet poniżej nosa maseczki nie zsunął. 1/3 osób na ulicy łaziła z tymi kagańcami na mordzie, chociaż nie trzeba było. Widać byli, że są mega karni, mega posłuszni. Nie było w nich takiej, wiecie, krztyny buntu, która jest w Polsce i co mi się bardzo, bardzo podoba, gdyż jak zajechaliśmy do Polski, pojechaliśmy do pierwszego lepszego baru mlecznego przy autostradzie, wchodzimy, zero maseczek, zero pleksji, wszyscy normalni. Marta, szybko. Pierwsza z trzech rzeczy, która najbardziej podobała Ci się w pobycie w Andaluzji.
Basen.
Druga rzecz, która Ci się podobała odnośnie Andaluzji?
A, słońce.
Marta, ostatnia rzecz.
Krewetki.
Muszę Wam powiedzieć, że posiadanie basenu to jest absolutny sztos i mus w tym miejscu. Moim głównym zmartwieniem, jeśli chodzi o Andaluzję, to była temperatura i brak wilgotności powietrza. Słuchajcie, nie spodziewałem się, ale wymęczyło mnie to straszliwie. Okazało się, że jednak nie jestem taki odporny na wysokie temperatury i bardziej wolę zimniejszy klimat. Marta z drugiej strony ma zupełnie na odwrót, męczy się w Polsce, a tam jej było dobrze, dlatego basen ratował mi dupsko. Słuchajcie, pogoda. Na 60 dni było 60 dni słonecznych. Po raz pierwszy w życiu mieszkałem w miejscu, w którym nie musiałem sprawdzać, czy jutro będzie padać, jeśli chodzi o nasze plany wycieczkowe. Zawsze można było gdziekolwiek pojechać, gdziekolwiek pójść i zawsze była ładna pogoda.
Jeśli chodzi o jedzenie, to ja jestem wielkim fanem owoców morza, a tamtych owoców było pod dostatkiem i co najważniejsze, były to turbo tanie rzeczy w porównaniu z tym, co musimy płacić w Polsce. Zresztą nic dziwnego, byliśmy nad samym morzem, dlatego objadaliśmy się tam codziennie rybkami, krewetkami, kalmarami, ośmiornicami. To było bardzo, bardzo dobre i za tym będę niestety tęsknił. Nie w każdym <laughs> kraju jedzenie jest dobre. Słuchajcie, na Kubie ludzie żrą syf. Na przykład w Indonezji ludzie żrą syf i my z Kacprem też musieliśmy żreć ten syf. Dlatego teraz za każdym razem, jak przyjeżdżam do jakiegoś kraju, gdzie są pyszne dania, to jestem bardzo, ale to bardzo usytasy. Dziękuję, że towarzyszyliście mi w tej wspaniałej przygodzie. Mam nadzieję, że udało mi się przekazać to, co się tam działo na tyle, żebyście się mogli chociaż troszeczkę poczuć, że jesteście tam ze mną. No i cóż, mam jeszcze w planach kilka odcinków, także nie będę zarzucał oczywiście 9-woltowej Nirwanki. Będą kolejne materiały już za niedługo. Klasycznie poproszę Was o pozostawienie komentarza. Andaluzja jest spoko. Z mojej strony to na dzisiaj tyle. Trzymajcie się i na razie.